Witam na stacji w Nowym Sączu, jest godzina 18:00, a ja pojadę REGIO do Piwnicznej. W sumie wyjazd wyszedł tak znikąd. <laughs> Tak sobie pomyślałem, a pojechałbym sobie REGIO i Karpatami wieczorem. <laughs> Także co, zapraszam do oglądania. No i ciekawostka, stoi tutaj Skoda 182028-1 spółki Olawion. Wsiadamy i jedziemy do Piwnicznej. Puściutki skład. Co prawda to jest pociąg Nowy Sącz Piwniczna i dopiero odjeżdża o 18:15, ale puściutki, jedna osoba. Tutaj mamy książeczkę z rozkładami jazdy. I ruszamy. Następna stacja Nowy Sącz Dąbrówka. Skoda Olawion pojedzie, jak my będziemy w Starym Sączu. Zaraz będzie wiadukt na ulicy Kolejowej. Tutaj przejście tymczasowe.
Witamy na pokładzie pociągu REGIO. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Następny postój na stacji Nowy Sącz Dąbrówka. Następny postój na stacji Nowy Sącz Biegowicki.
No wiadomo, nie powiem RP1, nie powiem, że jedzie się jakoś luksusowo bardzo, ale nie jedzie się też źle. Bardzo fajnie zapowiadają stację BOT. Mi się podoba, mi taki luksus wystarczy. I jedziemy dalej. Wyjechaliśmy z Rytra, następna stacja Młot, a potem już stacja Piwniczna Zdrój. Wiadomo, jest także stacja Piwniczna, po prostu Piwniczna, ale jednak z Piwnicznej Zdrój jest bliżej. Ja już jestem w Piwnicznej. Tutaj są ogrody religijne czy coś takiego. W opisie dam linka. Stąd widać bardzo fajnie stację w Piwnicznej. Jakaś mucha na ręce, jakąś muchę miałem. I tu są te ogrody właśnie. Jadą Karpaty. EU07324. Jestem już w Karpatach. 2 minutki opóźnione. Jedziemy do Nowego Sącza. Już ruszyły! To szybkie są. To jest ten fajny wagon z tym okienkiem. Patrząc na miejsca bezprzedziałowe, jest roletka, okienko otwierane. Oczywiście mamy stoliczek, który się zamyka, ale fajnie jest. No i kosz na śmieci, wiadomo. Także roletka jest. Co to dwie są? Tak, są dwie roletki. Fajnie, fajnie. Dobrze się bawią w Karpatach.
Niestety jadę tylko pół godzinki praktycznie, także słabiutko. Co prawda mam miejsce w wagonie przedziałowym, ósmym, czyli ostatnim. Wagony są 3. No ale jest on zajęty. A nie chce mi się już na pół godziny wypraszać kogoś stamtąd, także siedzę w bezprzedziałowym, który jest prawie pusty. Jakiś problem z drzwiami, są otwarte. Przedział na wyłączność w Karpatach. Zobaczmy światło, czy działa? Działa. A to inne? Tak, też działa. Tutaj można podgłośnić, wiadomo, zapowiedzi. I stacja Stary Sącz. Po tej stronie peron. Najprawdopodobniej. Proszę, druga klasa. Na pierwszą za drogo. Co to za podziem? 5,20. A nie, jednak po tej.
Nowy Sącz. Osoby wysiadające prosimy o zebranie bagażu i rzeczy osobistych oraz o zachowanie ostrożności. Dziękujemy za podróż PKP Intercity. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.
Także dziękuję za oglądanie tego, mam nadzieję, fajnego filmu. Cześć!